Stan duszy po śmierci. Jej osobistość. Żywot wieczny. 149. Z duszą co się staje w chwili śmierci? Zostaje na powrót duchem, to znaczy powraca do świata duchów, który chwilowo opuściła. Dusza po śmierci czy zachowuje swą osobistość? Tak jest. Bo nigdy jej nie traci. Gdyby jej nie zachowała, czemże by była wtedy? Nie mając ciała materialnego, w jaki sposób może poznawać swą osobistość? Prócz ciała posiada ona jeszcze płyn właściwy, który czerpie z atmosfery swej planety i który to zachowuje podobieństwo jej ostatniego wcielenia, czyli ma swą uźroczę. Dusza czy unosi cokolwiek z tutejszego żywota? Oprócz wspomnień i pragnienia podążania w świat lepszy, nic nie wynosi. Wspomnienia te bywają pełne słodyczy lub goryczy, stosownie do użytku, jaki z życia zrobiła. Im jest czystszą, tym mocniej pojmuje marność tego, co zostawiła na ziemi. Zdanie, podług którego dusza powraca do całości wszechświata, czy jest prawdziwym? Wszak powszechność duchów stanowi całość. Nie jest tu, że to świat cały. Gdy się znajdziesz w jakimś zgromadzeniu, jesteś wtedy jego częścią nieodłączną, pomimo to jednak zachowujesz twą osobistość. Jakie możemy mieć dowody o zachowaniu osobistości po śmierci? Macierz za nic te udzielenia, które wam podajemy. Gdy nie jesteście ślepi, widzieć potraficie, a gdy nie jesteście głusi, słyszeć będziecie. Często bowiem przemawiają do was głosy, które dostatecznie przekonywują o istnieniu istot poza obrębem waszego świata. Ci wszyscy, co sądzą, że dusza po śmierci powraca do całości wszechświata, są w błędzie. Gdy rozumieją potem, że podobnie spadającej kropli wody do oceanu, gubi ona swą osobistość. Będą oni wtedy na drodze prawdy, skoro pod całością wszechświata zrozumieją całość powszechności istot niecielesnych, w której każda dusza jest osobnym pierwiastkiem.
Gdyby dusze były zlane w jedną masę, posiadałyby wtedy tylko przymioty masowe. I niczem jedne od drugich nie wyróżniałyby się. Nie posiadałyby ani rozumu, ani wyróżniających przymiotów. Przeciwnie widzimy we wszystkich udzielaniach, oto posiadają samowiedzę swego ja. I mają wolę wyraźną. Nieskończona rozmaitość, jaką przedstawiają pod rozmaitymi względami, jest prostym następstwem ich osobistości. Gdyby po śmierci nic innego nie było prócz wielkiej całości, chłonącej w siebie wszelką osobistość, całość ta byłaby jednostką. I wszystkie udzielenia, jakie by stamtąd otrzymywano, musiałyby być jednostajnymi. Lecz ponieważ napotykamy pomiędzy podającymi wiadomości dobre i złe, uczone i nieuki, szczęśliwe i nieszczęśliwe, tudzież widzimy rozmaite charaktery, wesołe i smutne, lekkie i poważne i tak dalej. Okazuje się przeto, że muszą to być istoty odrębne, niezależne jedne od drugich. Osobistość jeszcze więcej uwydatnia się, gdy te istoty składają niezaprzeczone oznaki swej tożsamości, szczegóły dotyczące ich życia ziemskiego, które można sprawdzać. A staje się to zupełnie niewątpliwym, gdy ukazują się nam w zjawiskach widomych i dotykalnych. Osobistość duszy była wykładaną dotąd w teorii, jako dogmat wiary. A duchowienictwo czyni ją przystępną dla pojęcia ogółu przez uzmysłowienie. Co powinniśmy rozumieć pod życiem wiecznym? Życie ducha, które jest wieczne. Życie cielesne jest znikome i doczesne. Gdy umrze ciało, dusza wtedy powraca do wiecznego żywota. Czy nie dokładniej byłoby nazwać życiem wiecznym życie duchów czystych, takich, które dostąpiły stopnia zupełnej doskonałości i nie potrzebują przechodzić żadnych więcej prób? Właściwie będzie to życie błogosławionych, jest to prosta kwestia wyrazów. Nazwijcie rzecz jak się wam podoba, byleście mogli dobrze zrozumieć jedni drugich.